Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książki od wydawnictwa Wilga, Klub Przyjaciół Nie do pary. Jest to książka skierowana do nastolatek i narracja prowadzona jest z punktu widzenia dwóch dziewczyn, Erin i Grace. One się, jak możemy przeczytać na tylnej części, całkowicie od siebie różnią. Wszystko je praktycznie różni, poza jedną rzeczą. Miłość do książek i do pewnej angielskiej pisarki. Ta jedna wspólna cecha sprawi, że Erin i Grace będą w stanie się porozumieć, czy odłożą na bok wszelkie urazy i zostaną przyjaciółkami nie do pary? Na to pytanie odpowiedź w książce znajdziemy, tego możecie być pewni. Książka jest podzielona na rozdziały. Ona jest w formie pamiętnika. Zaczyna pisać Erin i od razu pisze o tej swojej ulubionej pisarce i schodzi tutaj również na inne tematy. Zastanawia się, czy byłaby w stanie uczyć swoją młodszą siostrę, tak jak ta Charlotte, ta pisarka, porzuciła szkołę, aby uczyć swoją młodszą siostrę. Dochodzi oczywiście do wniosku, że nie będzie w stanie tego zrobić, ale za chwilę mamy przejście na Grace, która też ma takie rozważania. Też się zastanawia, czy gdy ta Charlotte Bronte była w jej wieku i porzuciła szkołę, aby uczyć swoje siostry, czy ona byłaby w stanie to zrobić? Dochodzi do wniosku, że tak, no ale nie ma niestety w ogóle rodzeństwa. I dziewczyny tutaj opowiadają o swoim życiu, o sobie. Piszą pamiętnik właściwie i my ten ich pamiętnik czytamy. Są nawet daty. One mają 14 lat, no i już po pierwszych stronach zobaczymy, że różni je naprawdę wszystko i że praktycznie nic ich nie łączy poza tą właśnie miłością do książek i do tej autorki, do Charlotte. Książka nie ma w ogóle ilustracji. Ma tutaj tylko na bokach stron takie zabawne dymki, jak od komiksów. One są na każdej stronie i zobaczcie, jakie szlaczki nam tworzą na kartkach od wierzchniej strony kartek. No, dzieje się tutaj naprawdę bardzo dużo i bardzo różne, o bardzo różnych wydarzeniach będziemy mogli przeczytać. W historii, która tutaj jest opisana, myślę, że odnajdzie się nie jeden nastolatek. Książka porusza problemy dzisiejszych nastolatków, jest o internecie i nie tylko, o akceptacji, o odrzuceniu. Jest naprawdę wszystko to, z czym dzieciaki się zmagają, co zaprząta im myśli, głowy.
Każdy, na pewno każdy w jakimś stopniu będzie mógł się z książką utożsamić, więc polecam ją czytać nastolatkom zwłaszcza, no bo ona jest skierowana do nastolatków. Ma bardzo fajną, zobaczcie, błyszczącą okładkę, tutaj mi się lampy w niej odbijają, bo błyszczy się strasznie ta okładka. Z tej strony nie, ale z przodu jest mega błyszcząca. Bardzo ciekawa książka. Przeczytałam ją od deski do deski i myślę, że Martynka po nią sięgnie również za jakiś czas, kiedy zbliży się bardziej do wieku nastoletniego. Ciekawa, porusza, jak już mówiłam, problemy dzisiejszych nastolatków, więc można sobie tutaj troszkę poczytać, utożsamić się z nimi również, a to sprawia, że chętniej się książkę czyta. No i oczywiście, jeżeli lubimy bohaterów, to też chętniej książkę czytamy, a dziewczyny zdecydowanie są tutaj takie, że można je polubić. Więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.